Pracuję jako portier od 12 lat. Stary blok na warszawskiej Pradze, zbudowany w 1776 roku. 7 pięter, 120 mieszkań, centralna klatka schodowa. Taki typowy budynek z PRL. Szary, betonowy, kwadratowy jak pudełko. Moja zmiana zaczyna się o 22 i kończy o 6 rano. 8 godzin w małej portierni na parterze. Metr na 2 metry. Biurko, stare krzesło, monitor od kamery, zeszyt do zapisywania wejść i wyjść. I mały elektryczny grzejnik, bo centralne ogrzewanie w nocy jest przycięte do minimum. Przez pierwsze 10 lat ta praca była, no, nudna. I dobrze, lubiłem to. Spokój, cisza, nic się nie dzieje. Czasem jakiś pijany lokator wraca o 3 nad ranem, czasem karetka przyjeżdża po staruszka z piątego piętra. Ale generalnie cisza. Ludzie pytają mnie czasem, jak ty to wytrzymujesz całą noc sam? A ja zawsze odpowiadałem, a co ma się dziać? Siedzę, czytam gazetę, piję kawę. Najlepsza robota na świecie. I naprawdę tak myślałem. Ten blok ma swoją historię. Znam ją, bo mieszkam tu od dziecka. Moi rodzice dostali przydział do mieszkania numer 43 w 1980 roku. Dorastałem tutaj, bawiłem się na tych korytarzach, znam każdy kąt. Kiedy w 2012 roku zwolniło się miejsce portiera, od razu się zgłosiłem. Myślałem, znam ten budynek, znam ludzi, będzie łatwo. I było. Do 3 miesięcy temu. Klatka schodowa w tym bloku jest typowa dla lat 70. Betonowe schody, metalowa poręcz pomalowana na zielono, ściany wyłożone takimi małymi kwadratowymi kafetkami. Kiedyś białe, teraz pożółkłe od czasu. Na każdym piętrze jedno okno. Małe, kwadratowe, z szybą matową i winda. Stara sowiecka winda, która nigdy nie działa jak powinna. Raz w miesiącu się psuje. Lokatorzy już się przyzwyczaili, zawsze chodzą schodami. Oświetlenie to taka historia sama w sobie. Na każdym piętrze wisi jedna żarówka. 60 watów. Zwykła, zwykła żarówka. Włącza się na czujnik ruchu, świeci 3 minuty i gaśnie. Kiedy gaśnie, robi takie klik i przez chwilę jeszcze żarzy się na czerwono, zanim całkiem zgaśnie. Znam ten dźwięk na pamięć. Klik i ciemność. Przez te 12 lat nauczyłem się rozpoznawać lokatorów po odgłosach. Pani Kowalska z trzeciego piętra, ciężkie kroki, zawsze ciągnie za sobą wózek na zakupy. Metalowe kółka brzęczą na każdym stopniu. Młody z szóstego piętra, szybkie, energiczne kroki, zawsze po 2 stopnie naraz. Staruszek z 10. mieszkania, wolne, ostrożne kroki, zatrzymuje się co kilka stopni, żeby odpocząć. Znałem ich wszystkich, po kroków, przez 12 lat. I dlatego od razu zauważyłem, kiedy pojawił się ktoś nowy. To było 3 miesiące temu. Piątek, 22 października. Pamiętam dokładnie, bo właśnie zapisywałem w zeszycie. Ostatni lokator wszedł o 22:30. Pan Nowak z siódmego piętra wracał z pracy. Po północy budynek zawsze jest cichy. Ludzie śpią. Czasem ktoś spuszcza wodę w toalecie, czasem telewizor gra u kogoś za głośno. Ale klatka schodowa pusta. Cisza.
Około 2:30 piłem kawę. Monitor pokazywał pustą klatkę. Wszystkie piętra, wszystkie ciemne. Czujniki ruchu nie reagowały, więc światła nie było. I wtedy usłyszałem to. Kroki. Na początku pomyślałem, ktoś nie może spać, poszedł do sklepu całodobowego, wraca. Normalna sprawa. Zdarza się. Ale te kroki były inne, wolne, bardzo wolne, miarowe. Równe odstępy między każdym krokiem. Jak ktoś, kto liczy w głowie raz, dwa, trzy, cztery. I szły z dołu, z piwnicy. Popatrzyłem na monitor. Kamera przy schodach do piwnicy. Nic. Pusta klatka. Ciemno. Ale kroki słyszałem wyraźnie. Coraz bliżej. Ktoś szedł schodami na górę. Wstałem od biurka, wyszedłem z portierki. Stanąłem przy schodach i nasłuchiwałem. Kroki były teraz nad moją głową. Pierwsze piętro. Drugie piętro. Światła włączały się same. Czujnik ruchu. Widziałem przez szybę w drzwiach portierki. Pierwsze piętro zaświeciło się, drugie zaświeciło się. Ktoś tam był. Ale kiedy spojrzałem na monitor, klatka pusta. Absolutnie pusta. Kroki dotarły do trzeciego piętra, czwartego, piątego, szóstego, siódmego i zatrzymały się. Przez chwilę była całkowita cisza. A potem światło na siódmym piętrze zrobiło klik i zgasło. Stałem w portierni i patrzyłem na monitor. Wszystkie klatki znowu ciemne, wszystkie puste. Kroki już nie było słychać. Wróciłem do biurka. Zapisałem w zeszycie 2:37. Kroki na klatce, sprawdzić monitoring rano. Nalałem sobie kolejną kawę. Ręce mi trochę drżały. Pomyślałem, zmęczenie, za mało snu, wyobraźnia. Ale to, co usłyszałem chwilę później, sprawiło, że zrozumiałem, tej nocy wszystko będzie inaczej. Siedziałem w portierni i starałem się myśleć racjonalnie. Stary budynek, akustyka, dźwięki przenoszą się przez rury centralnego ogrzewania, przez wentylację. Ktoś na siódmym piętrze wstał do łazienki, a ja usłyszałem to w portierni i pomyślałem, że to kroki na klatce. Logiczne wytłumaczenie. Ale dlaczego światła się włączały? Czujniki ruchu na każdym piętrze. Włączają się tylko wtedy, kiedy coś się porusza. Coś albo ktoś. O 3:15 postanowiłem sprawdzić monitoring od początku zmiany. Stary system z 2008 roku. 4 kamery, nagrywanie na twardy dysk. Kamera przy wejściu, kamera w piwnicy, kamera na trzecim piętrze, kamera na szóstym. Budynek miał 7 pięter, ale tylko 4 kamery. Oszczędności z czasów, kiedy wspólnota mieszkaniowa nie miała pieniędzy na porządny system. Przewinąłem nagranie do 2:37. Kamera w piwnicy, pusta korytarz. Beton, stare rury, drzwi do pomieszczeń gospodarczych, żadnego ruchu. Kamera trzecie piętro, pusta klatka. Światło włącza się dokładnie o 2:38. Świeci przez 3 minuty. Gaśnie. Nikt tam nie był. Kamera szóste piętro, to samo. Światło włącza się o 2:40. Świeci, gaśnie, pusta klatka, ale światła się włączały. Cofnąłem nagranie jeszcze raz. Postawiłem na zwolnionym tempie. Kamera trzecie piętro, dokładnie moment, kiedy światło się włącza. Patrzyłem uważnie na ekran i wtedy to zobaczyłem. Przez ułamek sekundy, może pół sekundy, może mniej, tuż przed tym jak światło się włączyło, w lewym dolnym rogu ekranu coś się poruszyło. Cień, nie człowiek, nie sylwetka, tylko cień.
Jak ktoś przeszedł bardzo szybko poza kadrem, ale aparat zarejestrował tylko ruch. Zatrzymałem obraz. Przewinąłem klatkę po klatce. Jedna klatka, nic. Druga klatka, cień w rogu. Trzecia klatka, cień zniknął, światło się włącza. Pół sekundy, może mniej. Sprawdziłem kamerę na szóstym piętrze. To samo. Cień w lewym dolnym rogu. Pół sekundy. Zniknął. I wtedy pomyślałem, błąd kamery. Artefakt cyfrowy. Ten system ma 15 lat. Kasuje i nagrywa na ten sam dysk od lat. Pewnie jakiś piksel się wypalił, rejestruje ruchy, których nie ma. Techniczny problem, logiczne wytłumaczenie. Zamknąłem monitoring, nalałem kolejną kawę. Było 3:45. Jeszcze 2 godziny i 15 minut do świtu. O 4:15 kroki wróciły. Tym razem nie było wątpliwości. Siedziałem w portierni, patrzyłem na monitor i słyszałem je wyraźnie. Kroki. Z góry. Z siódmego piętra. Ktoś schodził w dół. Te same wolne, miarowe kroki. Raz, dwa, trzy, cztery. Szóste piętro. Światło się włącza. Widzę to na monitorze. Klatka pusta. Piąte piętro. Światło się włącza. Klatka pusta. Czwarte, trzecie, drugie. Kroki zbliżają się do parteru. Wyszedłem z portierki. Stanąłem przy schodach i czekałem. Kroki były tuż nad moją głową. Ostatnie stopnie. Ktoś zaraz zejdzie na parter. Światło na pierwszym piętrze zgasło. Klik. Kroki zatrzymały się. Stałem w ciemności i słuchałem własnego oddechu. Przez długą chwilę była absolutna cisza, a potem usłyszałem coś, czego nie spodziewałem się usłyszeć. Oddech. Nie mój oddech. Czyjś oddech. Tuż nad moją głową, na schodach. Metr, może 2 metry ode mnie. Wolny, głęboki oddech. Jak ktoś, kto stoi i patrzy w dół. Patrzy na mnie. Nie włączyłem światła. Nie ruszyłem się. Stałem i słuchałem tego oddechu. 5 sekund, 10 sekund, 15. I nagle kroki znowu ruszyły, ale nie w dół, w górę. Ktoś zawrócił i zaczął wchodzić z powrotem na schody. Włączyłem światło na klatce. Ręka mi drżała, kiedy naciskałem włącznik. Światło błysnęło. Jarzeniówka nad schodami zamrugała dwa razy, zanim się zapaliła. Puste schody. Absolutnie puste. Patrzyłem na pierwszy pododcinek schodów, na zakręt, na drugie piętro widoczne przez balustradę. Nikt. Ale kroki wciąż szły w górę. Słyszałem je wyraźnie. Drugie piętro, trzecie, czwarte, piąte, szóste, siódme. I znowu zatrzymały się na siódmym piętrze. Klik. Światło zgasło. Cisza. Wróciłem do portierki. Usiadłem przy biurku. Ręce mi drżały tak mocno, że ledwo mogłem zapisać w zeszycie 4:17. Kroki znowu. Sprawdzić siódme piętro. Ale wiedziałem, że nie sprawdzę. Nie tej nocy. Następne półtorej godziny minęło w absolutnej ciszy. Żadnych kroków, żadnych dźwięków. O 6 rano przyszedł poranny portier. Pan Marek, 60-letni emeryt, pracuje tu od 3 lat. No cześć, Krzysztof, powiedział wesoło. Spokojna noc? Patrzyłem na niego przez chwilę. Spokojna, powiedziałem. Nie wspomniałem o krokach. Nie wspomniałem o oddechu na schodach. Pomyślałem, zmęczenie, wyobraźnia.
Następnej nocy już tego nie będzie. Myślałem, że to był koniec, ale to był dopiero początek. Przez następne 2 tygodnie starałem się zapomnieć o tamtej nocy. Mówiłem sobie, przemęczenie, stres, może powinienem wziąć kilka dni wolnego. Pracuję na nocnej zmianie już 12 lat, to musi odbijać się na psychice. Logiczne wytłumaczenie, ale w głębi duszy wiedziałem, że to kłamstwo. Kroki wracały co noc. Nie każdej nocy, ale często. 3, 4 razy w tygodniu. Zawsze o tej samej porze, między 2:30 a 4:30 nad ranem. Najcichsze godziny w całym budynku. Zawsze ta sama sekwencja. Kroki z piwnicy na siódme piętro. Zatrzymanie się. Cisza. Potem kroki z powrotem w dół. Zatrzymanie się na parterze tuż nad portierką. Oddech i z powrotem na górę. Jak patrol. Jak ktoś, kto sprawdza coś regularnie. Co noc. Od nie wiem ile czasu. Przestałem sprawdzać monitoring, bo za każdym razem było to samo. Światła włączały się, klatka pusta, tylko ten cień w rogu przez pół sekundy. Ale zacząłem obserwować coś innego, lokatorów. Zacząłem zwracać uwagę, kto mieszka na siódmym piętrze. Mieszkanie numer 70. Małżeństwo Kowalscy, po 60., na emeryturze. Spokojni ludzie. Znałem ich od lat. Mieszkanie 71. Młoda para z dzieckiem. Wprowadzili się rok temu. Ona pracuje w sklepie, on w jakiejś firmie budowlanej. Mieszkanie 72. Puste. Od 3 lat. Stoi puste. Właściciel mieszka w Niemczech. Nie sprzedaje, nie wynajmuje. Czasem przysyła kogoś, żeby sprawdzić mieszkanie, ale to raz na pół roku. Mieszkanie 73. Staruszka, pani Helena. 82 lata. Samotna. Rzadko wychodzi. 4 mieszkania, 7 osób. I ktoś jeszcze. 1 listopada, pamiętam dokładnie datę, bo to był Wszystkich Świętych, postanowiłem zrobić coś, czego nigdy wcześniej nie robiłem. Kiedy kroki przeszły o 3:00 nad ranem z parteru na górę, wyszedłem z portierki i zacząłem iść za nimi. Wolno, bardzo wolno, krok po kroku. Światła włączały się automatycznie. Pierwsze piętro puste. Drugie piętro puste. Słyszałem kroki przede mną. 2 piętra wyżej, może 3. Szedłem dalej. Trzecie piętro, czwarte, piąte. Serce biło mi coraz szybciej. Oddychałem głęboko, żeby się uspokoić. Szóste piętro. Kroki zatrzymały się gdzieś wyżej. Siódme piętro. Stanąłem na szóstym piętrze i patrzyłem w górę. Ostatni odcinek schodów, zakręt, ciemność. Światło na siódmym piętrze nie było włączone. Czujnik nie zareagował, ale kroki właśnie tam dotarły. Słyszałem je wyraźnie sekundę temu. Zacząłem wchodzić na ostatni odcinek schodów. 5 stopni, 10 stopni, zakręt. Światło włączyło się. Czujnik zareagował na mnie. Siódme piętro zaświeciło się ostrym, zimnym światłem jarzeniówki. Pusta klatka. 4 drzwi do mieszkań. Wszystkie zamknięte. Okno na końcu korytarza. Ciemne, matowa szyba. Nikt. Ale powietrze było zimne. Nie tylko zimne, lodowate. Jak ktoś otworzył okno na mrozie, chociaż okno było zamknięte. I to zapach. Trudno opisać. Stary, zatęchły zapach. Jak piwnica, która nie była wietrzona od lat. Wilgoć, beton, coś jeszcze.
Coś metalicznego. Stanąłem pośrodku korytarza i rozglądałem się. Cztery drzwi, wszystkie zamknięte, ale miałem wrażenie, że ktoś właśnie tu był, sekundę temu i obserwuje mnie teraz zza jednych z tych drzwi. Podszedłem do mieszkania numer 72, tego pustego. Przyłożyłem ucho do drzwi. Cisza. Chwyciłem za klamkę. Zamknięte oczywiście. Nikt nie mieszkał tam od 3 lat, ale drzwi były lodowate, jak metal w mrozie. Chociaż korytarz był ogrzewany. Cofnąłem się. I wtedy światło zrobiło klik i zgasło. Ciemność była absolutna. Okno na końcu korytarza nie przepuszczało światła. Matowa szyba, noc na zewnątrz. Stałem w kompletnej ciemności na siódmym piętrze i słuchałem. Cisza. Mój oddech. Głośny, szybki. I coś jeszcze. Szmer. Bardzo cichy szmer. Jak ktoś przesuwa stopę po betonie. Bardzo, bardzo powoli. Gdzieś blisko. W ciemności. Metr ode mnie. Może dwa. Ruszyłem się w stronę schodów. Starałem się iść cicho, ale beton odbijał każdy mój krok. Znalazłem poręcz. Zacząłem schodzić. 5 stopni w dół. Światło na szóstym piętrze włączyło się. Odwróciłem się i spojrzałem w górę. Siódme piętro. Ciemne. Ale przez chwilę, zanim zakręciłem na schody, wydawało mi się, że zobaczyłem coś przy drzwiach mieszkania 72. Coś wysokiego. Coś, co stało nieruchomo i patrzyło w moją stronę. Zbiegłem na parter. Wróciłem do portierki, zatrzasnąłem drzwi, usiadłem przy biurku. Ręce drżały mi tak mocno, że musiałem złożyć je razem, żeby przestały. Spojrzałem na monitor. Kamera, szóste piętro, pusta klatka. Nie było kamery na siódmym piętrze, nigdy nie było, ale gdyby była, co bym zobaczył? Następnej nocy wziąłem ze sobą latarkę. Mocną halogenową latarkę, którą trzymałem w szafce portierki na wypadek awarii prądu. Postanowiłem, że jeśli kroki wrócą, pójdę na siódme piętro i sprawdzę to mieszkanie. Numer 72. Puste od 3 lat. Musiałem wiedzieć. Kroki wróciły o 3:20. Tym razem nie czekałem. Wyszedłem z portierki natychmiast i zacząłem wchodzić na schody. Szybko. Nie biegłem, ale szedłem szybko. Pierwsze piętro, drugie, trzecie. Kroki były przede mną. Czwarte, piąte piętro, czwarte piętro, piąte. Słyszałem je coraz wyraźniej, już prawie je doganiałem. Szóste piętro. Kroki zatrzymały się na siódmym. Wbiegłem na ostatni odcinek schodów. Światło włączyło się. Siódme piętro, puste. Ale tym razem coś było inaczej. Drzwi do mieszkania numer 72 były uchylone. Nie otwarte. Uchylone. Centymetr, może dwa. Ciemność w środku. Absolutna ciemność. I ten zapach. Wilgoć, beton, metal. Stanąłem przed drzwiami i patrzyłem na tę szparę. Podniosłem latarkę. Włączyłem. Światło wpadło przez szparę w drzwiach i zobaczyłem podłogę. Stary parkiet, zakurzony, nieużywany od lat. Kawałek ściany, brudna, z plamami wilgoci. I coś jeszcze. Ślad. Mokry ślad na podłodze, jak ktoś wszedł tam w mokrych butach. Ale nie były to normalne ślady butów. Były to ślady bosych stóp. Bardzo dużych bosych stóp. Mokre. Prowadzące w głąb mieszkania. To, co zobaczyłem w tamtej chwili, do dziś nie potrafię tego racjonalnie wytłumaczyć. Stałem przed uchylonymi drzwiami i patrzyłem na te ślady.
Mokre ślady bosych stóp prowadziły w głąb ciemnego mieszkania. Każdy rozsądny człowiek by uciekł. Zszedł na dół, zadzwonił na policję, poczekał na pomoc, ale ja tego nie zrobiłem. Musiałem wiedzieć. Pchnąłem drzwi. Otworzyły się bezszeleśnie. Ktoś niedawno naoliwił zawiasy. Chociaż to mieszkanie oficjalnie stało puste od 3 lat. Skierowałem latarkę do środka. Korytarz, wąski, typowy dla bloków z PRL. Ściany brudne, tapeta odklejała się w rogach. Podłoga, stary parkiet, podniszczony, miejscami pęknięty. I wszędzie te ślady, mokre ślady bosych stóp, nieregularne, jakby ktoś szedł bardzo wolno, zatrzymywał się, znowu szedł. Prowadziły przez korytarz w głąb mieszkania. Wszedłem do środka. Powietrze było lodowate, jeszcze zimniejsze niż na klatce. Widziałem własny oddech, białe obłoczki pary. A był listopad. Centralne ogrzewanie działało. Na klatce było może 16 stopni, tutaj <laughs> może 5, może mniej. Zamknąłem drzwi za sobą, nie wiem dlaczego. Instynkt. Ruszyłem korytarzem. Pierwsze drzwi po lewej, kuchnia. Skierowałem latarkę. Stara kuchnia z lat 70. Szafki z płyty, kiedyś białe, teraz pożółkłe. Zlew, blat, okno zasłonięte starą firanką i lodówka. Stara, sowiecka lodówka. Dził. Pamiętałem takie z dzieciństwa. Pracowała. Słyszałem cichy pomruk silnika, świecąca się lampka na froncie, czerwona kropka w ciemności. Mieszkanie puste od 3 lat. Wszystkie rachunki opłacone, ale nikt tu nie mieszka, a lodówka pracuje. Podszedłem bliżej. Ślady stóp prowadziły do lodówki. Zatrzymywały się tuż przed nią i prowadziły dalej, z powrotem do korytarza. Chwyciłem za klamkę, lodowata, mokra od kondensacji. Otworzyłem. W środku był chleb, bochenek chleba. Świeży, może jednodniowy, może dwudniowy. I mleko. Karton mleka, data ważności, 23 listopada, za 2 dni. I masło, i ser żółty w plasterkach, i jabłka. 4 czerwone jabłka. Ktoś niedawno zrobił zakupy. Zamknąłem lodówkę. Ręce mi drżały, nie z zimna, ze strachu. Wróciłem do korytarza. Ślady prowadziły dalej, do pokoju na końcu. Drzwi były uchylone. Szedłem powoli, bardzo powoli. Parkiet skrzypiał pod moimi stopami. Głośno, przeraźliwie głośno w tej ciszy. Dotarłem do drzwi pokoju. Pchnąłem je lekko. Otworzyły się. Pokój był używany. Nie wyglądał jak opuszczone mieszkanie. Wyglądał jak pokój kogoś, kto tu mieszka. Materac na podłodze. Stary, brudny materac przykryty kocem. Stolik, plastikowy stolik ogrodowy, taki składany. Na stoliku talerz, kubek, sztućce i świece. Mnóstwo świec, stojących wzdłuż ścian. Niezapalone, ale były używane. Wosk spływał, zastygnięty na podłodze. I zapach. Ten sam zapach, co na klatce. Wilgoć, beton, metal. Ale tutaj był jeszcze coś. Coś organicznego. Jak pot. Jak ktoś, kto długo nie brał prysznica. Skierowałem latarkę na ściany i zobaczyłem rysunki. Nie, nie rysunki. Zarysowania. Wykonane czymś ostrym. Może gwoździem, może nożem. Setki zarysowań. Na wszystkich ścianach. Od podłogi do sufitu. Linie. Proste linie. Poziome. Jedna pod drugą, jedna pod drugą, jedna pod drugą.
Jak ktoś liczył dni. Tysiące linii. Podniosłem latarkę wyżej. W rogu pokoju, pod sufitem, ktoś wyskrobał napis. Duże litery. Nierówne, jakby robione w ciemności. Ja tu mieszkam. I niżej, mniejszymi literami. Od 1979 1979. Rok, kiedy ten budynek został oddany do użytku. 46 lat temu. Ktoś mieszka tutaj od 46 lat, w tym pustym mieszkaniu. Usłyszałem dźwięk za moimi plecami, w korytarzu. Kroki, mokre, ciężkie kroki. Ktoś wszedł do mieszkania. Odwróciłem się. Skierowałem latarkę w stronę drzwi. Korytarz był pusty, ale kroki były coraz bliżej. Szły w moją stronę. Widziałem na podłodze nowe, mokre ślady. Pojawiały się przed moimi oczami. Jeden ślad, drugi, trzeci. Jak ktoś niewidzialny szedł korytarzem prosto na mnie. Cofnąłem się w głąb pokoju. Kroki dotarły do drzwi. Zatrzymały się. Przez długą chwilę była cisza. Stałem z latarką wymierzoną w pusty korytarz i czekałem. A potem usłyszałem głos. Głos był dziwny. Niski, zachrypnięty, jakby ktoś dawno nie używał go do mówienia. Mówił po polsku, ale z dziwnym akcentem. Albo może to nie był akcent. Może to był sposób mówienia kogoś, kto całymi latami rozmawiał tylko sam ze sobą. Dlaczego jesteś w moim domu? Nie odpowiedziałem. Nie mogłem. Gardło miałem ściśnięte ze strachu. Głos powtórzył pytanie. Wolniej, dobitniej. Dlaczego jesteś w moim domu? Odchrząknąłem. Zmusiłem się do mówienia. Ja pracuję w tym budynku jako portier. Słyszałem kroki i sprawdzałem. Cisza, długa cisza. A potem głos znowu się odezwał. Portier, tak, pamiętam portierów. Było ich wielu. Przez lata. Kim pan jest? Zapytałem. Cisza. Mieszkam tutaj. Od początku. Od 1979? Tak. Od początku dostałem przydział, mieszkanie. Numer 72. Ale to mieszkanie oficjalnie należy do kogoś innego. Kogoś w Niemczech. Głos zaśmiał się. To był okropny dźwięk. Suchy, zduszony śmiech. Niemcy, tak. Dokumenty, papier. Co to znaczy przeciwko 46 latom? Pokażce się pan? Zapytałem. Cisza. Nie, nie pokazuję się. Nikomu. Od dawna. Dlaczego? Bo ludzie krzyczą, kiedy mnie widzą i uciekają, i dzwonią, i próbują mnie usunąć. Usunąć? Z mojego domu. Ale to jest mój dom. Mam przydział od zakładu pracy. 1979.
Zrozumiałem. Ten człowiek, cokolwiek to było, żył w przekonaniu, że wciąż jest PRL. Że wciąż obowiązują przydziały mieszkań. Że ma prawo tu mieszkać, bo dostał przydział. 46 lat. Sam. W tym mieszkaniu. W ciemności. Nigdy nie wychodził za dnia, tylko w nocy. Kiedy wszyscy śpią, schodzi do piwnicy. Może tam jest jakieś wyjście, przez które wychodzi po jedzenie. Wraca. Chowa się. 46 lat. Czego pan chce ode mnie? Zapytałem. Chcę, żebyś wyszedł z mojego domu. Dobrze, wychodzę, ale... Tak? Nikt nie wie, że pan tu jest, prawda? Cisza. Nikt nie musi wiedzieć. Ja nikomu nie przeszkadzam, tylko spaceruję w nocy. Sprawdzam budynek. To jest moja funkcja społeczna. Funkcja społeczna. Termin z PRL. Kiedy mieszkańcy bloków dobrowolnie patrolowali swoje osiedla. Ten człowiek wciąż żył w tamtej epoce. Dobrze, powiedziałem. Nikt się nie dowie, obiecuję. Obiecujesz? Obiecuję. Długa cisza. To dobrze, możesz wyjść. Ruszyłem w stronę drzwi bardzo wolno, z latarką wymierzoną przed siebie. Korytarz był pusty, ale czułem, że ktoś tam jest. Tuż obok, centymetr ode mnie. Obserwuję. Dotarłem do wyjścia. Otworzyłem drzwi, wyszedłem na klatkę. Światło włączyło się. Jaskrawe, normalne światło. Odwróciłem się. Drzwi mieszkania 72 były zamknięte, jak gdyby nigdy nie były otwarte. Zszedłem do portierki, usiadłem przy biurku. Było 4:30 rano. Za półtorej godziny będzie świt. Za półtorej godziny przyjdzie poranny portier i zmieni mnie. Nie będę mógł wyjść z tego budynku. Nie zapisałem niczego w zeszycie. Co miałem napisać? 4:30. Rozmawiałem z człowiekiem, który mieszka nielegalnie w pustym mieszkaniu od 46 lat i wychodzi tylko w nocy, żeby sprawdzać budynek, bo uważa, że to jego funkcja społeczna w PRL, które skończyło się 35 lat temu? Nikt by mi nie uwierzył. Ja sam sobie nie wierzyłem. O 6:00 przyszedł pan Marek. Cześć, Krzysztof, powiedział. Spokojna noc? Patrzyłem na niego przez długą chwilę. Tak, powiedziałem w końcu. Spokojna. Wziąłem kurtkę i wyszedłem. Nie odwróciłem się. Nie spojrzałem na siódme piętro. Po prostu wyszedłem. To było 3 miesiące temu. Od tamtej nocy kroki wracają regularnie. Każdej nocy. Czasem o 2:00, czasem o 3:00, czasem o 4:00. Z piwnicy na siódme piętro, z siódmego na parter i z powrotem. Patrol. Funkcja społeczna. Nie wchodzę już na siódme piętro. Nie sprawdzam mieszkania 72. Dotrzymuję obietnicy, nikt się nie dowiedział. Nawet pan Marek, który pracuje rano, nic nie słyszał. Bo w dzień ten człowiek, cokolwiek to jest, śpi. W ciemności swojego pokoju. Otoczony tysiącami linii wyskrobanych na ścianach. 46 lat. I pewnie będzie jeszcze 40.
Czasem myślę, co się stanie, kiedy ten budynek w końcu pójdzie do rozbiórki? Bo wszystkie te stare bloki z PRL znikają, zastępują je nowe, nowoczesne apartamentowce. Co się stanie, kiedy przyjdą robotnicy z młotami wyburzeniowymi? Co znajdą w mieszkaniu numer 72? Czasem myślę, że wolę nie wiedzieć. 2 tygodnie temu dostałem ofertę innej pracy. Lepsza pensja, dzienne godziny w biurowcu w centrum. Pomyślałem o tym przez chwilę, a potem odmówiłem. Bo rozumiem go, wiecie? Ten budynek to jego dom. Od 46 lat. To wszystko, co ma. Jego funkcja, jego rutyna, jego życie. I ktoś musi o nim wiedzieć. Ktoś musi dotrzymać obietnicy. Więc wciąż pracuję jako portier w starym bloku na Pradze. Wciąż siedzę w portierni od 10 wieczorem do 6 rano. I wciąż słyszę te kroki. Wolne, miarowe kroki. Patrol, funkcja społeczna. I czasem, kiedy jestem sam w portierni o 3 nad ranem, kiedy kroki przechodzą obok na swojej drodze w górę, puszczam do niego oko i mówię cicho: dobra robota. Bo w pewnym sensie obaj robimy to samo. Pilnujemy tego budynku. On od 46 lat. Ja dopiero od 12, ale może kiedyś będę tu równie długo jak on. Koniec.